Dzisiaj mały filmik, mały instruktaż odnośnie rozprzęgania pojazdu ciągnącego z przyczepą. Na przykładzie MAN TGA. I tutaj uwaga, to nie będzie zwykły zestaw, jaki często budujemy na drogach, czyli ciągnik siodłowy z naczepą, tylko zestaw typu tandem, czyli samochód z zabudową i do niego dołączona przyczepa. Generalnie, aby rozpiąć tego typu zestaw, no jest to trochę cięższe w odróżnieniu od tradycyjnego zestawu z przyczepą, a wynika to w zasadzie z konstrukcji samego mechanizmu łączenia samochodu i przyczepy, czyli z zaczepu. W przypadku ciągnika jest to wiadomo siodło, a po stronie naczepy jest sworzeń, który wchodzi w to siodło i zostaje zatrzaśnięty dookoła takimi mocnymi blachami w tym siodle. No tu jest to całkiem inaczej, jest zaczep z taką pionową rurką, która wchodzi w takie oczko, które znajduje się po stronie przyczepy, to pokażę później. Ten bolec w tym oczku siedzi bardzo ciasno, znaczy on tam minimalny luz musi mieć, wiadomo, żeby wejść i wyjść, ale generalnie siedzi ciasno i każde przechylenie, na przykład na parkingu samochód stoi, koła samochodu stoją w dołku, a przyczepa nie, przyczepa stoi równo albo odwrotnie. Każde nachylenie no, może nam po prostu uniemożliwić rozpięcie tego zaczepu. No i generalnie tylko w tym tkwi ta trudność w stosunku do rozpinania zestawu z naczepą. Zestaw już zaparkowaliśmy. Pierwsze co robimy, to przychodzimy i odkręcamy nogę. W przypadku przyczepy jest to jedna noga umieszczona po środku akurat. Tutaj mamy <clears throat> taką fajną rączkę i będziemy kręcić. Nie pamiętam, w którą stronę, chyba w prawo. I ta noga nam się teraz opuszcza. To jest taka rączka. Rączkę możemy wsadzić z powrotem w uchwyt i pierwsza część już z głowy. Drugie co robimy, trzeba rozpiąć wszystkie przewody elektryczne i pneumatyczne. Generalnie jest ich aż 5 sztuk, dwa pneumatyczne, żółty i czerwony, i dwa elektryczne od świateł i jeden elektryczny od ABS-u, razem sztuk 5. Rozłączamy pneumatyczny czerwony, bo ten jest najbliżej.
Czyli przewody mamy odłączone. Tak wyglądają wtyczki elektryczne od świateł. To jest przewód ABS-u, pneumatyczny czerwony, pneumatyczny żółty, no żółtego nie ma, akurat nie widać oznaczenia. I kolejna, ostatnia rzecz, jaką należy jeszcze zrobić, to trzeba cały zestaw rozpiąć ze sobą. Czyli tutaj obok przewodów mamy taką rączkę. Taka rączka to jest tylko wysięgnik, przedłużenie, a generalnie rączka od rozpinania znajduje się tam. Ale my użyjemy sobie tej, bo nam będzie wygodniej. O ile dam radę to zrobić jedną ręką. O. Ta rączka zaczepiła nam się o tamten uchwyt, o tamtą krótką rączkę. I teraz podniesiemy zaczep, czyli rozepniemy przyczepę. Rączka nam się zatrzymała, zatrzasnęła w górze i zaczep został wypięty. Kurde, słabo tu może być widać, bo ciemno, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Generalnie na różnego rodzaju szkoleniach, kursach nauki jazdy i tak dalej, jest powiedziane, że przyczepę czy tam naczepę należy unieruchomić, tak? Czyli zaciągnąć hamulec postojowy, tam jest taka specjalna rączka w przyczepie, którą trzeba wcisnąć lub pociągnąć, chyba pociągnąć. Albo i podłożyć kliny pod kołami. No w praktyce to raczej się tego nie robi, albo przynajmniej nie za często. Ale o co tutaj chodzi? No samo rozpięcie przewodu pneumatycznego czerwonego, to już powoduje zablokowanie się kół w przyczepie. No i generalnie przyczepa już jest unieruchomiona, dlatego nie trzeba tego robić już dodatkowo klinami i hamulcem. Często można się też spotkać z różnymi teoriami na temat kolejności odpinania lub przypinania przewodów łączących samochód z przyczepą, czyli pneumatycznych i elektrycznych. No jednak w praktyce to też oczywiście z praktyką ma to się nijak. Generalnie kolejność podłączania i odłączania nie ma najmniejszego znaczenia. Niektórzy mówią, że najpierw przewody pneumatyczne albo najpierw elektryczne, no to jest różnie. Generalnie każda instrukcja tam samochodu czy przyczepy, czy każdy egzaminator ma swoją teorię na to i każe robić po swojemu, ale w praktyce nie ma to najmniejszego znaczenia. Pewne jest tylko jedno, że przewód ABS-u Należy odpinać bądź i rozpinać na wyłączonym silniku, wyłączonym zapłonie. No tak się powinno robić, żeby nie uszkodzić żadnego komputera, auta, czy w aucie, czy w przyczepie i tak dalej. I tylko to jest pewne, a resztę wszystko robimy po swojemu, tak jak nam wygodnie. Zapinamy to co dalej, dochodząc bliżej i odpinamy pierwszy przewód, żeby było nam wygodnie robić następnej. Także tak. I wyjeżdżamy z przyczepy. Przyczepa zostaje. To był ostatni etap rozpinania, czyli rozprzęgania pojazdu z przyczepy. Tak wygląda zaczep po stronie samochodu. Tu jest w środku rurka, która wchodzi w oczko dyszla przyczepy. Tam z prawej strony jest ta rączka, ona jest teraz podniesiona, bo zaczep jest otwarty. A to jest już część w przyczepie, jest takie oczko, w które wchodzi ten metalowy bolec. I tak to się generalnie trzyma w całości. Tutaj są te przewody, ale o przewodach już było.